Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was po długiej przerwie, e, ponieważ mi się ta gra mega, ale to mega znudziła i po prostu nie miałem co nagrywać tutaj, ale jakoś tak nagle zdobyłem chęć, żeby nagrać coś w końcu na ten kanał, także możemy lecieć, spróbujemy zrobić chociaż milion, ponieważ ponieważ mówię wam, że nie grałem chyba z trzy lub cztery miesiące w tą grę. Więc no, możemy lecieć. W ogóle zapomniałem, jak tutaj się gra. Spróbujemy właśnie zrobić ten milion. O, tego triczka jeszcze, jak widzicie. E, ten triczek właśnie zapamiętałem. Także plus, plus, plus. Wow! Ale ja się tak nie spodziewałem, że ja będę umiał takie triczki robić po długiej przerwie. Patrzcie, już milion zaraz. No normalnie. Jeszcze dwa miliony pewnie zrobię. Nie, nie da. U, nie uda. U, myślałem, że się mi nie uda. Patrzcie, zrobiłem trzy miliony. Ale S? Okej, to ja się nie spodziewałem, że po takiej przerwie uda mi się taki wynik zrobić. E, więc jeszcze na tej mapie zobaczymy. Mm, mi się chociaż uda zrobić milion też. Kurczę, reklama, no nie wierzę. Najgorzej na świecie. Dobra, pominiemy sobie tą reklamę. I lecimy. Spróbujemy zrobić milion. Te, ale mega słaby triczek. Tutaj zawsze wcześniej robiłem po trzysta tysięcy, a teraz co? Tylko sto tysięcy. Wow. O nie, ale dobra, chociaż się udało zrobić milion na tej mapie. Wow. Kurde. Coś mi teraz nie wychodzi. Się tak bardziej y, zestresowałem. Wow, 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 wow. Co tu się odwala? Kurde. Dobra, może się uda. Czemu ten rower mi sam skręcił?
<laughs> Tak jakby X D. Mamy dwa miliony, także lepiej było na pierwszej mapie, ale na drugiej było też spoko, także widzimy się w kolejnym odcinku. Eee, też z B M X-a, bo, bo ten kanał, no, właśnie na tym polega ten kanał, że mam nagrywać B M X, także widzimy się w kolejnym, pewnie znowu za trzy miesiące, także bye.